Jeżeli myślimy, że coś w życiu można zaplanować, to nie można zaplanować tego, że mam zastąpić surfera, który pływa na Arktyce. Więc czegokolwiek bym dzisiaj nie powiedział, przepraszam za ten tani substytut surfingu. Natomiast opowiadanie o planowaniu doświadczeń, jeżeli sobie wyobrazimy miejsce, w którym należy o nim opowiadać, to niewątpliwie ta czerwona kropka takim miejscem jest. Bo TEDx jako konferencja jest takim miejscem, które jest bardzo dokładnie zaplanowane. To, jak się na nim czujemy, to, jak się wy czujecie dzisiaj, jak się wszyscy tu czujemy, nie wiem jak wy, ale ja zainspirowany, podekscytowany tymi wszystkimi ideami, które są dzisiaj tutaj z nami dzielone, to nie jest przypadek. To jest rzecz, którą i Piotrek ze swoim teamem, i założyciele TEDxa bardzo dokładnie zaplanowali. Nie tylko to, jak się tu czujemy, tylko że to, że nam jest tu po prostu dobrze, to jak się dowiadujemy o TEDzie, to jak on jest komunikowany, co widzimy po wejściu na miejsce konferencji, te wszystkie małe rzeczy, naklejki, kubki od kawy, logotypy, nawet ta nieszczęsna kropka, która sprawia, że czuję się tak, jak się czuję teraz. To wszystko jest częścią większego planu i tak naprawdę właśnie tym jest planowanie doświadczeń. Sprawianie tym, że ludzie, dla których oferujemy naszą usługę, czują się dobrze i czują się tak, jak chcemy. I tak naprawdę praca projektanta doświadczeń jest odpowiedzią na kilka naprawdę prostych pytań, ale pytań, które należy sobie zadać. Jak zachowują się ludzie, do których kierujemy nasz produkt? Co ich motywuje? Ale przede wszystkim, na jakiej podstawie dokonują swoich wyborów? Co sprawia, że korzystają <clears throat> z danej usługi? I szczególnie w dzisiejszych czasach jest to absolutnie bardzo ważne, ponieważ projektowanie doświadczeń to nie jest bardzo skomplikowany zawód. Został uznany nazwa projektant doświadczeń za najbardziej niezrozumiałą nazwę świata, jeżeli chodzi o zawody. W związku z tym patrzycie na człowieka, który ma najbardziej niezrozumiały zawód świata, ale zawód tak naprawdę stary jak świat, ponieważ czy <clears throat> 500 lat temu ktoś projektował i budował stół, krzesło, tak naprawdę zawsze ważne było tylko to samo, jak czuje się osoba, która na tym krześle siada. To, co się zmienia przez te wszystkie lata, to kontekst, w którym działamy. I kontekst, w którym my w tej chwili jesteśmy świadkiem, który jest bardzo ważny, to technologia. Świat, w którym żyjemy, jest opanowany przez technologię, przez telefony komórkowe i to wszystko sprawia, że my jako projektanci mamy coraz więcej pokus. Coraz bardziej Nasze pole działania teoretycznie jest coraz szersze, ale coraz bardziej się też skupiamy na tym, żeby zrobić coś fajnego, często zapominając o tym, co jest naprawdę ważne. Moja żona się śmieje, że to jest polski Paulo Coelho i to zdanie tak brzmi. Natomiast naprawdę w życiu i w życiu projektanta ważne jest to, co jest naprawdę ważne. I chciałbym, żebyśmy się na chwilę cofnęli do XIX wieku. I historia, która mi zawsze pozwala zrozumieć, co jest naprawdę ważne, jest historią fotografii. Jeżeli się cofniemy do XIX wieku, to nie wiem, czy pewnie nie byliście tego świadkiem, ja też nie byłem, natomiast przypomnijmy sobie, jak się robiło zdjęcia, jak skomplikowane było ustawienie tego całego kadru, rozstawienie tej wielkiej maszyny wielkości szafy i ustawienie się na tyle daleko, żeby lampa błyskowa nie osmoliła nam włosów. Ale po co ludzie się tak męczyli? Po to, żeby zapamiętać, tak naprawdę zapamiętać na przyszłość ten jeden moment, tą taką migawkę ze swojego życia, która była dla nich ważna. I osobą, która to pierwsza zrozumiała, że ludzie tak naprawdę nie chcą wiedzieć, jak te wielkie szafy działają, tylko chcą zapamiętywać momenty, był założyciel Kodaka, George Eastman. I on, <clears throat> próbując zmienić ten świat skomplikowanej technologii, powiedział jedną rzecz. Moim obowiązkiem jako firmy Kodak jest sprawienie, że wy możecie skupić się na robieniu rzeczy, tych, które chcecie, na zapamiętywaniu wspomnień. Wy naciskacie guzik, a my robimy całą resztę. I literalnie tak było. Oni skonstruowali aparat, który się wysyłało do nich, czy zanosiło się do nich i oni po prostu go wywoływali. I to była absolutna rewolucja, ale to także było hasło, na którym Kodak przez bardzo, bardzo wiele lat zbudował strategię swojej firmy. To hasło You press the button, we do the rest jest absolutną klasyką marketingu, a dla mnie osobiście jest definicją tego, jaka jest nasza rola jako projektanta doświadczeń. Ty naciskasz guzik, a my sprawiamy, że robisz to, co chcesz naprawdę robić. I fotografia się oczywiście zmieniała. Zmieniała się, były punkty zwrotne, Polaroid, czyli kolejne niesamowite doświadczenie. Robisz zdjęcie i masz je od razu. Nieuchwytne, jedyne w swoim rodzaju, wieszasz je <clears throat> na lodówce. Fotografia cyfrowa, czyli sprawienie, że fotografia jest masowa, że tak naprawdę jest dostępna dla każdego, że zdjęcia są masowe, że są powtarzalne i możemy je robić na tyle łatwo i na tyle dużo, że możemy zrobić je zawsze. Ale tak naprawdę jedną z największych rewolucji było umieszczenie aparatu fotograficznego w naszym telefonie komórkowym. To nie było to zdjęcie, które tu widzicie, czyli pierwszy moment, kiedy moja żona i mój syn nawiązali kontakt, pierwszy rozumny kontakt wzrokowy, nie byłoby możliwe, gdybym przy sobie nie miał telefonu komórkowego, w którym mogłem wyciągnąć go i zrobić zdjęcie. Ta magia tego, że mamy technologię w swojej kieszeni, sprawiła, że ten moment mogę dzielić dzisiaj z wami. Bo ważne jest to, co jest naprawdę ważne. I w moim życiu to <clears throat> wtedy Metoda Jacka Santorskiego, zobaczymy, czy działa, jest naprawdę ważna. W związku z tym ta technologia zmienia nasze życie, ale telefon komórkowy, należy pamiętać, że zmienia nasze życie nie tylko na dobre, że technologia, która weszła do naszych kieszeni, która weszła do naszego życia, także sprawia, że tak naprawdę zaniknął świat offline, że sytuacje, kiedy jesteśmy tylko my i drugi człowiek, albo tylko my z naszymi własnymi myślami, praktycznie odeszły do lamusa. I to wcale nie jest wesoła sytuacja. I to wcale nie jest sytuacja, którą byśmy chcieli, ale jest to pewien fakt. A z punktu widzenia projektanta jest to fakt, który musimy zaakceptować i zrozumieć, ale także musimy zrozumieć, <clears throat> jaki to na nas nakłada tak naprawdę obowiązek i odpowiedzialność. Bo jeżeli my projektujemy usługi, które są w kieszeni każdej osoby na świecie praktycznie, to mamy bardzo duży wpływ na ten świat. Pytanie tylko, czy dobry, czy niedobry. Musimy o tym pamiętać, że ten świat się absolutnie zmienił. Chciałem zapytać wam jedno pytanie. Kto pamięta świat, na którym nie było komputerów? No nie wszyscy. Cała reszta jest tak zwanym pokoleniem digital natives, czyli osobami, które nie znają świata bez technologii komputerowej. Jest jeszcze jeden w tej chwili bardzo ciekawy trend. Kto nie pamięta świata bez telefonów komórkowych? Bez telefonów, naprawdę? Komórkowych? No to mamy kiepską pamięć, to już może... Natomiast generalnie musimy pamiętać o tym, że na świecie są osoby, które naprawdę nie pamiętają świata bez telefonu komórkowego podłączonego do internetu, tak zwani mobile natives. Osoby, dla których interfejs w postaci klawiatury i myszki jest czymś absolutnie abstrakcyjnym. Dla których sytuacja, gdzie nie mogę wyciągnąć telefonu, sprawdzić czegoś, jest trochę sytuacją jak bez ręki. W Stanach zrobiono takie badania, w których zabrano osobom, i to nawet nie mobile natives, tylko osobom w wieku 18-25 na tydzień telefony komórkowe. Efekt był taki, że bardzo, ale naprawdę bardzo duży procent z nich odczuwało odczucia fantomowe powiadomień z Facebooka. Fizyczne odczucia tego, że telefon drży w ich kieszeni i to była naprawdę bardzo stresująca i nerwowa sytuacja, ponieważ oni tego telefonu nie mieli. Koniec świata offline. I pamiętajmy, że to wszystko sprawia, że trochę niestety odwróciliśmy kota ogonem i technologia, która miała nam pomagać, bardzo często niestety nas ogranicza. I to hasło, które tutaj widzicie, to było hasło, które ja z moimi dwoma wspólnikami, z którymi zakładałem wiele lat temu firmę, z Wojtkiem Kuśmierkiem i Hubertem Anyżewskim, to była idea, wokół której budowaliśmy następne 10 lat swojego życia, że to technologia powinna służyć ludziom, a nie my technologii. Żeby wszystko było w należytym porządku i że to człowiek na samym końcu jest tak naprawdę ważny. I jeżeli spojrzymy sobie na Historie firm, które obecnie osiągają największy sukces, to tak naprawdę jest jeden wspólny mianownik. I tym mianownikiem jesteście wy. Jesteśmy my, jest człowiek i jego potrzeby. Focus on the user and all else will follow to jest hasło, wokół którego powstało Google. Oni pierwsi powiedzieli, że jeżeli zdiagnozujemy odpowiednio potrzebę, to biznes na pewno się znajdzie. Jeżeli spojrzymy sobie na podstawowe potrzeby, które mamy i na firmy, które osiągnęły sukces. Ludzie chcą mieć dostęp do informacji zawsze i wszędzie, żeby informacja była za darmo i była aktualna. Google. Ludzie chcą mieć wszystkie piosenki w swojej kieszeni. iPod. Ludzie nie potrzebują kupować muzyki w całych płytach, chcą słuchać poszczególnych piosenek. iTunes. Okej, zmieniło się. Ludzie nie chcą kupować piosenek. Nie chcą kupować na własność piosenek, ale chcą ich słuchać zawsze i wszędzie w kontekście, który chcą. Spotify i tak dalej. Firmy, każda kolejna gospodarka, telefonia komórkowa, czy telefonia w ogóle, kinematografia, muzyka, każda kolejna część gospodarki się zmienia, ponieważ pojawiają się firmy, które potrafią powiedzieć weto aktualnemu stanu gospodarki i aktualnemu jakby modelowi działania firm, mówiąc, że ten model powinien być inny, bo się zmieniły ludzkie potrzeby. To jest wspólny mianownik i ten fenomen tak naprawdę to nie jest tylko idea, to jest fakt. Od 10 lat, ponad 10 lat w Stanach jest prowadzone coś takiego, co się nazywa Design Value Index. Jest to 16 największych przedsiębiorstw, które w sposób świadomy i w sposób proceduralny postawiły na design. Powiedziały tak, design jest ważny, to są badania, to są procesy, to są procedury. Jeżeli zaobserwujemy wskaźnik waluacji tych firm, mierzony wartością tych firm na giełdzie i porównamy go do 500 innych największych przedsiębiorstw na amerykańskim rynku, to zobaczymy, że różnica jest ponad 200%. To już nie jest tylko idea kilku wariatów. To jest realny świat i gospodarka. Ale jeżeli uznamy, że to design jest tym czymś, co wyróżnia te 200%, to sprawia, że te 200% jest realne, to jaką to odpowiedzialność na nas jako designerów nakłada? I to sprawia, że nasza rola się także zmienia. Bo jeżeli przeanalizujemy sobie listę 100 największych firm w Stanach, to zobaczymy, że 10% z tych firm zatrudnia albo na stanowiskach kierowniczych, albo jako doradcy stanowisk kierowniczych projektantów. 10% to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na miły Bóg, prezes Nike jest designerem. No i tak naprawdę pytanie, to kto to jest ten projektant doświadczeń? Jakie cechy powinien mieć? I w zasadzie dlaczego ja stoję na tym miejscu, na tej kropce, opowiadając wam o tym. I większość osób, widząc słowo projektant, myśli, Nie mogę być projektantem, bo pewnie za kiepsko rysuję. A w ogóle to się nie znam na właśnie sztukach wizualnych. No i pewnie gdyby to była prawda, to nie stałbym na tej kropce, ponieważ to jest szczyt moich możliwości wizualnych. Przetrwało to mniej więcej 2 dni. Moje dziecko mówiło, o, Angry Birds i na ścianie. Więc nie. Rola designera to nie jest rola osoby, która się zajmuje tylko i wyłącznie projektowaniem graficznym. O biznesie już mówiłem, o zrozumieniu potrzeb biznesu to jest jedna rzecz. Ale zrozumienie potrzeb biznesu bez zrozumienia potrzeb odbiorców nie miałoby żadnego sensu. W związku z tym dobry projektant łączy kilka światów. Świat biznesu, świat użytkownika, świat klienta. I to zdjęcie, które tutaj widzicie, jest tym, co też powinno pokazywać dobrego projektanta, czyli umiejętność wyjścia ze strefy komfortu. Mieliśmy taki projekt, w którym poproszono nas o zaprojektowanie systemu do zarządzania klubami fitness. Pewnie widząc mnie, możecie się domyślić, że nie jestem specjalistą od klubów fitness. W związku z tym, żeby móc zaprojektować taki system, tak naprawdę na ponad tydzień zamieniliśmy się w pracowników tego klubu fitness. W środku stoi Bartek. Bartek był recepcjonistką przez tydzień, w kilku klubach, byliśmy asystentami trenerów, uczyliśmy się i tak naprawdę wszyscy myśleli, że my tam pracujemy. Po to, żebyśmy mogli zaprojektować, po to, żebyśmy mogli opracować tą ścieżkę idealną doświadczeń klienta, mając jego doświadczenie w naszej głowie. Po to, żebyśmy mogli wejść w jego buty. Bo to jest właśnie rolą projektanta. Nie rysowanie, tylko zrozumienie. Rysunek zawsze się potem znajdzie. Ale rolą projektanta jest także bycie skromnym i pamiętanie o tym, że pod koniec dnia to, co ja zaprojektuję w tym szybko zmieniającym się świecie, nigdy nie jest doskonałe. Zawsze się musimy poddawać ocenie i na każdym etapie projektowym można wskazać metody, kiedy pokazujemy to, co robimy naszym klientom. To jest widok z laboratorium badawczego, gdzie my za lustrem weneckim obserwowaliśmy i poddawaliśmy się sami próbie, mówiąc, nie jesteśmy doskonali. <clears throat> To, co robimy, prawdopodobnie mogłoby być lepsze. I pod koniec dnia, ja zawsze to mówię ludziom u mnie w firmie, że projektant doświadczeń jest jak dyrygent, ponieważ rozumiejąc świat potrzeb klienta, biznesu i technologii, zobaczcie, TED, Technology, Entertainment to ja, Design. To są te światy, które dobry projektant łączy. I bycie dyrygentem polega także na tym, że my mając w oczach to doświadczenie klienta, które sobie zamarzyliśmy, łączymy ten świat prezesów, świat informatyków, świat designerów, marketingu, mówiąc, to ma tak wyglądać. Dlatego to bycie tym dyrygentem jest takie ważne. Ale to wszystko nie miałoby żadnego sensu, gdyby dobry projektant Szukam dobrego słowa, ale był na tyle uparty, żeby umieć tą swoją wizję wdrożyć w życie. I tak naprawdę bardzo często stworzyć rzeczywistość, wykreować rzeczywistość, mając na celu to doświadczenie, które sobie zamarzył. I przygotowując się do tego dzisiejszego wystąpienia, z przerażeniem doszedłem do wniosku, że kreuję tą rzeczywistość od 10 lat. Naprawdę poczułem się staro, bo jeżeli cofnę się do 2006 roku, kiedy właśnie z Wojtkiem i z Hubertem zakładaliśmy firmę, nie było czegoś takiego jak rynek User Experience w Polsce. Nie istniał. Mój wspólnik Hubert miał legitymację numer 1, na nazwisko ma Anyżewski, więc to numer 1 było łatwiejsze, na takim kierunku społeczna psychologia internetu, czy wtedy informatyki i komunikacji na Uniwersytecie SWPS. Połączenie psychologii i informatyki. I to było wszystko, co mieliśmy. Mieliśmy ideę i mniej więcej 100 euro w kieszeni. I wokół tej idei, że technologia powinna służyć ludziom, a nie ludzie technologii, postanowiliśmy założyć firmę, nie mając doświadczenia i być może ten brak doświadczenia i pewnego rodzaju szaleństwo sprawiło, że tu dzisiaj stoję. Ale to jest właśnie rolą projektanta, postawienie na jakąś ideę. I chciałem wam pokazać takie dwa przykłady z historii naszej firmy, które pokazują, że jeżeli masz ideę i wokół niej budujesz, to nic ci nie jest straszne. Nawet jeżeli masz zastąpić kogoś od surfingu na Antarktyce, opowiadając o designie. I chciałem się cofnąć do roku 2009, kiedy z Hubertem postanowiliśmy pojechać do Kopenhagi na konferencję EuroIA i to był taki bardzo ważny punkt w historii naszej firmy, kiedy pierwszy raz byliśmy na takiej prawdziwej zagranicznej konferencji, takim TEDxie tylko w innej branży, gdzie wiecie, byli prelegenci zagraniczni, gdzie było super, gdzie prezentacje były piękne i po pierwszym dniu wyszliśmy pełni idei, tacy zainspirowani i usiedliśmy przy jednym z kanałów w Kopenhadze i mówiliśmy, o cholera, ale to jest super. Ale dlaczego w zasadzie w Polsce tego nie zrobić? Dlaczego nie wziąć tych ludzi, którzy są tutaj i nie przenieść tego do Polski? I postanowiliśmy to zrobić w kwietniu 2010. A jak pewnie pamiętacie, kwiecień 2010 to był trudny miesiąc dla Polski i dla Europy. Jeżeli wyobrazicie sobie, że nasza konferencja była w czwartek i w piątek, a w sobotę była katastrofa smoleńska, to możecie sobie wyobrazić, jakie ciśnienie miałem mojej krwi przez następny tydzień. Żałoba narodowa, brak sponsorów, wszyscy dziennikarze pojechali, oczywiście w zasadzie nic nie było, tylko była żałoba narodowa. Ale jeżeli wyobrazicie sobie, że pierwszego dnia w czwartek wybuchł wulkan na Islandii, a ja mam 5 prelegentów z zagranicy, którzy chcą w niedzielę wrócić do domu, to naprawdę miałem prawie zawał serca. W związku z tym Dobry projektant potrafi także działać w sposób niesztandarowy. W związku z tym to zrobiliśmy. Wynajęliśmy taksówkę o wdzięcznej nazwie korporacyjnej Happy Cab. Wsadziliśmy do niej trzech najbardziej znanych w tamtym czasie konsultantów UX w Europie, którzy przez całą drogę, przez prawie 20 godzin prowadzili hashtag na Twitterze IA Happy Cab i ja przez następne 3 lata po prostu razem z moimi wspólnikami zbieraliśmy peany w całej Europie. Oto ci goście od tej taksówki, jesteście zajebiści. Tak? W związku z tym z każdej sytuacji jesteśmy w stanie wyciągnąć coś dla siebie. I to była pierwsza taka rzecz, która nam pokazała, że warto budować wokół idei. Zresztą ta idea cały czas żyje. Konferencja UX Poland jest największą tego typu konferencją, jedną z 30 najważniejszych konferencji o UX-ie na świecie. I drugim takim problemem, który mieliśmy, tak jak wam powiedziałem, że na początku była tylko idea, nie było rynku, nie mieliśmy wokół nawet kogo zatrudniać. I powiedzieliśmy, skoro nie mamy kogo zatrudniać, to może nauczmy tych ludzi. Mój wspólnik Hubert powiedział, to ich nauczmy na uniwersytecie. I wymyślił taki pomysł, wydawałoby się szalony, załóżmy własne studia. I przy współpracy z Uniwersytetem SWPS od 5 lat prowadzi <laughs> największe tego typu studia w tej części Europy i w tym roku ma to w 3 miastach i mamy prawie 300 absolwentów. 100 euro w kieszeni, idea, 3 wariatów i da się robić bardzo ciekawe rzeczy i to właśnie, co jest najważniejsze w tym projektowaniu doświadczeń, to bycie zmianą, czyli znalezienie tego czegoś w sobie. Ja wiem, że to brzmi być może jak truizm, ale bez tego, co sobie wtedy znaleźliśmy, absolutnie nie stałbym na tej kropce, ale to wszystko także sprawia, że powinniście także wy od siebie wymagać bycia tą zmianą w kontekście właśnie projektowania doświadczeń, bo nieważne, czy prowadzicie firmę, nieważne, czy pracujecie w jakiejś firmie, jeżeli cokolwiek oferujecie drugiej osobie, drugiej firmie, to musicie zwracać uwagę na to, jak on się czuje, zaprojektować to, zaplanować wokół tych potrzeb, motywacji i pragnień. Dziękuję bardzo.